Witam Was serdecznie u Amatora w kuchni. A dzisiaj, słuchajcie, będzie bardzo smaczne żarło, bardzo proste, szybkie, a szybkie, może nie szybkie, ale pyszne i proste. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy robić kaszankę lub jak to woli, krupnioki z cebulą, kapustą kiszoną i wszystko to będzie fajnie zapakowane w folię, fol-, folię aluminiową i wrzucone do piekarnika na czterdzieści minut. Popatrzcie, jak to wszystko będzie robione i co nam będzie do tego potrzebne. Główne składniki, które nam będą potrzebne do naszego dania, czyli tak, cebulka, kaszanka lub jak to woli, jak powiedziałem wcześniej, krupnioki. Co tutaj mamy? Tutaj mamy kapustę kiszoną, masełko, pieprz, sól oraz przyprawę. Ja kuchareczka mam tutaj troszeczkę. No i otóż takie coś, czyli to będzie folia aluminiowa. Już Wam po kolei mówię, co będziemy robić. Pierwszą czynnością, którą się zajmiemy, no to będzie pokrojenie cebulki, księżyce najlepiej. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Proszę. Najlepiej w ten sposób, bo później będziemy ją na masełku, na patelni dusić. Czyli ja mam tutaj pięć cebulek, bo w zupełności sądzę, że mi tyle wystarczy. A ja lubię dużo cebuli do tego, do tej potrawy. Także musi być cebula, musi być ją czuć. Zobaczcie, cebulka już prawie skrojona. I nie przejmujcie się tą ilością, tą ilością, ponieważ cebula, jak będziecie ją dusić albo podduszać, połowę jej się straci na pewno. Czyli tak, mamy to. Teraz ja tu mam kostkę masła. Nie wiem, czy całą dam. Damy na razie połowę, no bo nie ma to jak cebulka się dusi na masełku pysznie. Także daję połówkę. Jeżeli mi braknie, no to dorzucę i będziemy widzieć, co będziemy, co będzie się dalej działo. Czyli teraz tak, rozpuścimy sobie na patelni masełko.
Zobaczcie, masło prawie się rozpuściło. Możemy dawać na to cebulkę i cebulę na tym masełku teraz poddusimy, tak żeby nam zmiękła. No, wydaje się, że jest jej tutaj dosyć dużo, ale tak jak powiedziałem, solidna porcja cebuli z kapustą kiszoną i z kaszanką, krupniokiem. No coś rewelacyjnego na gorąco z piekarnika do piwka czy innego tam dobrego trunku. Jako przegrycha, no coś niesamowitego. Dobra, teraz to ląduje na palnik i działamy dalej. Zobaczcie, ja dałem pół kostki masełka, ale sądzę, że można by było dorzucić jeszcze drugą kostkę, żeby to było bardziej takie, kurde, naprawdę dobre. I tak zrobię. Ja tutaj dorzucę zaraz drugie kostki, czyli wyjdzie nam z tego jedna kostka masła i to będzie naprawdę no rewelacyjne, rewelacyjne. Takie żarło, kurde, jak normalnie. Proszę, powędrowało następne pół kostki masła do naszej cebuli. A ja sobie w międzyczasie pozwolę cebulę dopieprzyć. Dopieprzy, dopieprzymy cebulę. Ja dam tutaj odrobinę mojej przyprawy kucharka. Przyprawimy cebulę fajnie. Wymieszamy to wszystko. Zobaczcie, jak to się fajnie wszystko robi. No i czekamy, aż ona jeszcze troszeczkę zmięknie. Cebulkę mamy prawie gotową. Ja sobie jeszcze pozwolę troszeczkę dosolić. Nie za dużo. Spróbujcie, jak Wam smakuje najlepiej. Z solą i pieprzem oraz tą przyprawą, co ja używam. Niekoniecznie musicie używać kucharka, tak jak mówię. Proszę. Cebulę mamy lekko miękką. Ona jest zarumieniona, zezłocona i to w zupełności starczy, ponieważ za chwilę to, co będziemy robić, to w zupełności wystarczy, żeby ona sobie doszła i była mięciutka. Teraz patrzymy, co dalej. Cebulę mamy gotową.
Słuchajcie, teraz przyszła polana, pora na to, co będziemy robić właśnie z tymi krupniokami bądź kaszanką z kapustą i cebulą. Kroimy sobie, czy urywamy sobie kawałek folii. Na to dajemy, na tą folię dajemy tak, no dosyć, jak zależy ile chcecie tej kapusty kiszonej. Ja dam tak. Na to dajecie, na to dajecie kaszanę albo krupnioka i na to dajecie solidną chochlę czy łyżkę podsmażonej, uduszonej, przyprawionej cebuli. Zobaczcie, kurde, normalnie jak to wygląda, no coś niesamowitego. I teraz, i teraz co robimy? Teraz robimy w ten sposób, zabijamy w ten sposób. Nie, przepraszam, źle zrobiłem. To wszystko miało być na odwrót, pomyliłem się. Czasami się tak zdarza, nie szkodzi. O, w ten sposób. I teraz, przepraszam bardzo, tutaj od góry zawijamy, żeby nam nic nie wyleciało i zawijamy w tą stronę i później będziecie mieć bardzo łatwo wszystko zrobić. Proszę, w ten sposób to wygląda. Jeszcze raz za chwilę pokażę prawidłowo, ale takie woreczki mamy z folii i w środku krupniok, kaszanka, jak tam nazwę chcecie, cebula duszona i kapusta kiszona. Proszę, pokazuję, gdyby coś poprawnie. Kapusta kiszona w tą stronę. Proszę, krupnioczek, kaszanka i nasza cebula z masełkiem. Jest to może kaloryczne, ale przepyszne. Proszę. I do góry zawijamy. Tutaj przygniatamy, zawijamy i proszę bardzo, i gotowe. Nic nam nie wyleci. Proszę. I poczekajcie na ciąg dalszy.
No i jesteśmy na praktycznie półmetku. Wyszło nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kaszanek krupnioków z kapustą kiszoną w cebulce duszonej, z przyprawami. Także co teraz musimy z tym zrobić? Teraz musimy to wsadzić do piekarnika na około czterdzieści minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. No i zostawić, aż to wszystko się fajnie zrobi i będzie gotowe do spożycia. Także zapraszam za te czterdzieści minut i będziemy się delektować przepyszną kaszanką, krupniokiem przygotowanym w piekarniku na gorąco. No i co Wam jeszcze mogę powiedzieć? No, no przepyszne będzie danie po prostu. Jeszcze jedna uwaga. Słuchajcie, wszystko było surowe, oprócz cebuli. Cebulę udusiłem lekko, natomiast kaszanka, czy tam krupniok, jak uważacie, w jelicie, kapusta kiszona surowa. Także wszystko dajmy pierw kapustę, na to krupniok, kaszanka i na to cebula. Zawijamy i do piekarnika. No to lecimy i zobaczymy się za chwilę. Słyszycie ten sygnał? To znaczy, że już czas na wyjęcie naszych krupnioków, kaszanek z piekarnika. No to działamy. Wyłączamy alarm. Ale gorąco. I wyciągamy nasze dzieło. Mm, ale słychać, jak pięknie jeszcze to skwierczy wszystko w środku. Mm, nie wiem, czy będzie słychać, posłuchajcie. Wszystko się praktycznie gotuje. No, rewelacja, dobra. Zapraszam teraz do obejrzenia, jak to wygląda na talerzu. Słuchajcie, ja przepraszam, że nie pokazuję siebie, ale zobaczcie. Tu mam bułeczkę świeżą. Dobry napój do tego. No i co? Otwieramy. Jak to się mówi? Unboxing tego, co nam wyszło. Mm, proszę. Zobaczcie. Może troszeczkę obiektyw zaparował, ale popatrzcie, co się z tym dzieje. Co się z tym dzieje? Coś niesamowitego. I sobie powiedzieć, zobaczcie. Nikt nie obierał kaszanki krupnioka z Tegoż oto jelitka i zobaczcie. Kapustka, kaszanka. Mm. No rewelacja. Do tego, tak jak powiedziałem, jeszcze bułeczka świeża. No i co? Co wam mogę powiedzieć? Kosztować. Do tego dobry napój. No i, no i nasze danie. Aż paruje bułeczka. Przepyszne, pyszne. Także nic dodać, nic ująć, naprawdę buła i to, i tamto. No i co tu więcej? Na jakąś imprezkę, czy na jakąś tam kolację. Przepyszne. Polecam. Mało roboty, a naprawdę bardzo dobre. Pamiętajcie, prosto, smacznie i szybko. Przepyszne. Trzymajcie się, pozdrawiam i smacznego. U amatora w kuchni.